Szczęść Boże, siostry i bracia. Pedro Regis, Anguera, Brazylia, 26 luty 2022 roku. Orędzie Maryi, Królowej Pokoju. Kochane dzieci, miłujcie Pana, bo jedynie tak będziecie zdolni miłować swojego bliźniego. Ludzkość stała się duchowo ślepa, ponieważ ludzie oderwali się od prawdziwej miłości. Mój Pan wybrał was, żebyście byli mężczyznami i kobietami wiary. Módlcie się. Tylko dzięki sile modlitwy możecie przyjąć Boże zamiary wobec waszego życia. Zdążacie ku przyszłości pełnej bólu. Zginajcie kolana na modlitwie, abyście byli zdolni udźwignąć ciężar prób, jakie nadejdą. Módlcie się wiele przed krzyżem, odmawiajcie różaniec i przystępujcie do konfesjonału, aby przyjąć miłosierdzie mojego Jezusa. Jestem waszą matką bolesną i cierpię z powodu tego, co na was nadchodzi. Przyjmijcie Ewangelię mojego Jezusa i szukajcie Bożego zwycięstwa w Eucharystii. Nie wycofujcie się. Kiedy wszystko będzie wydawać się stracone, potężna ręka Boga zadziała na korzyść i w obronie sprawiedliwych. Oderwijcie się od świata i służcie Panu z wiernością. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju. Siostry i bracia, mama nieustannie przynosi nam Bożą miłość. Ona, żyjąca w sposób doskonały w woli Bożej, wypełniona Duchem Świętym, chce wszystkim pomóc kroczyć po drodze zbawienia. Dlatego z takim naciskiem i konsekwencją nieustannie zaprasza nas do pokuty, zadośćuczynienia i wynagradzania Bożej miłości za zniewagi, oziębłość, lekceważenie, świętokradztwa. W intencji naszych sióstr i braci oraz nas samych, jak również za pokój na ziemi. I w tej drodze ukazuje nam 5 duchowych kamieni do walki z siłami zła. Eucharystię, spowiedź, Słowo Boże, post i modlitwę różańcową.
Dodatkowo zaprasza nas do zawierzenia się jej poprzez szkaplerz, znak pokuty i nawrócenia i cudowny medalik, znak ufności i wiary. I wszystkie te rzeczywistości duchowe, praktykowane sercem, tworzą duchowe środowisko codziennego wzrostu i kroczenia we woli Bożej, gdzie konkretna osoba pozwala przenikać się Najświętszym Sercom Jezusa i Maryi. Siostry i bracia, dziękujemy za oglądanie naszego kanału. Dziękujemy za subskrypcję i prosimy o subskrypcję, tak by zgodnie z wolą Boga, naszego Taty, orędzia dotarły do jak największej liczby Jego dzieci. I módlcie się, byśmy dalej z Bożą konsekwencją prowadzili ten kanał. Bóg zapłać.